Witajcie, moi drodzy. Rozpoczynamy dziś naszą drugą połowę wspólnych spotkań z improwizacją. Na początek losowanie. Delikatnie wymieszam, żeby niczego nie ubyło. I mamy już. Dziś będzie wierszyk o dziewczynce, co miała za ciasno zaplecione warkoczyki. Zapraszam. Głowa sztywna, aż pulsuje. Za godzinę już zwariuje. Skóra mocno naciągnięta, mózg imienia nie pamięta. Włosy mają brak swobody. Trzeba cierpieć dla urody. Oczy otwarte szeroko. Wszystko widzi każde oko. Ciągnie w skroniach, za uszami. Tak to bywa z warkoczami. Tata starał się z sił całych, żeby się nie rozwalały. Zaraz balet, już zaczynam. Potem migiem do pianina ćwiczyć gamy i walczyka. A na końcu gimnastyka. Wreszcie obiad na stołówce. Cały czas przy sztywnej główce. Po dniu całym wciąż warkocze ciasne. Żaden nie dygocze. Czy ja kiedyś je rozplotę? Oj, to może być kłopotem. Jeszcze będą się trzymały. Tak minimum miesiąc cały. Tak to jest, gdy czesze tata, kiedy mama rodzi brata. Stres mu dał ogromne siły, co na włosach się skupiły. Zapraszam Was teraz, byście razem ze mną odrobili zadanie domowe ze szkoły. Na plastyce y, rysowaliśmy dzisiaj takie rysunki. Ja zrobiłam tak. Starałam się jak mogłam. I pani nam zadała takie ćwiczenie, żebyśmy y, pomyśleli, jeśli nasz rysunek byłby okładką książki, która jeszcze nie istnieje, to jaki tytuł moglibyśmy nadać takiej książce? Rysunek jest okładką i jaki tytuł książki jeszcze nieistniejącej, takiej, którą dopiero stworzymy, by do niej pasował. Wymyślcie proszę trzy tytuły i powiedzcie na głos. A jeśli zechcecie, możecie też sami narysować dowolny rysunek i pomyśleć, że może to być okładka książki. I nadać tytuł też swojemu rysunkowi.
Dzisiaj poznaliście moją historię. Jak widzicie, warkocze dalej się trzymają. <laughs> A teraz pomyślcie, o czym chcielibyście kolejny improwizowany wierszyk. Poproście swoich rodziców lub opiekunów, aby napisali o tym w komentarzu pod filmikiem lub możecie sami, jeśli potraficie, albo niech przyślą na maila zaimprowizuj małpa gmail kropka com.